Odcinek powstał przy współpracy z RedDevils kropka p l. Zapraszamy Was serdecznie do odwiedzenia ich profilu na Twitterze RedDevils podłoga P L. A teraz zapraszamy do odsłuchania odcinka. Cześć! Cześć, witajcie szybko po meczu z Fulham. Nagrywamy odcinek taki w zasadzie będzie chyba kwadrans, bo zbyt wiele kwestii dzisiaj nie poruszymy. Wygraliśmy na Craven Cottage. Jest to druga nasza wygrana z rzędu w lidze, więc fajnie, fajnie. Całe studio wypchane dzisiaj <laughs> redakcją, bo ze mną Olek oraz Patryk. Cześć chłopaki.
Cześć panowie, mecz do zapomnienia, ale wygrany. Jest to druga wygrana z rzędu tak ogólnie, bo w lidze mieliśmy jeszcze tą porażkę z Fulham. Nie z Fulham, tylko z Brighton, przepraszam.
A tak. Z Brighton, tak.
A dzisiaj po jakże pięknym widowisku wygrana i, i mamy to.
Cześć panowie, śmieszy mnie to, co powiedział Maciej, bo redakcja wypchana po brzegi. W sumie kto nie chciałby podyskutować o takim widowisku, to dlatego. Także dzisiaj tak, <laughs> uczta dla oczu.
Uczta dla oczu. Tak, tak, niesłychanie piękny mecz był to. Nie zapomnę go nigdy, chociaż już chyba zapomniałem. Powoli <laughs> zapominam, staram się go wyprzeć z pamięci. Nie no, dzisiaj będzie krótki odcinek, bo tak naprawdę nic nowego, oprócz tego, że mamy kilku absztyfikantów, z którymi możemy dzisiaj pojeździć trochę. No i, i pochwalić też można dzisiaj na pewno kilku, ale niewielu. Ogólnie mecz bardzo obrzydliwy. Mi się tam niewiele rzeczy podobało, oprócz tego, że wygraliśmy to i, i w dodatku na wyjeździe. A, podoba mi się na pewno dzisiaj doping naszych kibiców y, przyjezdnych, bo, bo bardzo, bardzo było dobrze nas słychać.
Oj tak.
Zresztą pozdrawiamy. Nie podobał mi się hot dog, który krążył w internecie. Jest obrzydliwy <laughs> ogólnie, ale mecz, mecz, mecz odzwierciedlał chyba również tego hot doga, bo jak myślę, myślę, że tak.
Może trzeba będzie wrzucić na ekran hot doga za pięć funtów na stadionie Fulham.
Jest fajny profil na Twitterze, który pokazuje w ogóle jedzenie na stadionach, nie? Więc to też polecam do obejrzenia, gdzie, gdzie jest jakie. E, jeśli chodzi o piłkarzy, to z, z mojej strony na plus na pewno e, czyste konto Andrzeja. E, na pewno bramka liczy. Na minus, no wy, wymienię tylko dwóch na razie. Na minus no to Højlund, który jest absolutnie pomyłką jak na razie w tym sezonie w ogóle. Liczę ma tyle goli co Højlund.
I Janek Bednarek.
Nie, więcej, więcej chyba.
<laughs> Janek Bednarek.
Czy i Janek Bednarek, <laughs> tak, więc to, to świadczy o formie naszej ofensywy. Nie, da, Garnacho też fajnie grał w sumie w pierwszej połowie, podobało mi się. W ogóle my powinniśmy zacząć oglądać mecze chyba od drugiej połowy, panowie, bo te pierwsze są takie nijakie i nic się w nich nie dzieje. Patryk się podjął dzisiaj zadania y, analizy i ma podobne jakieś tematy, <laughs> także zapraszam ciebie, Patryk.
Tema- tematy mam, tylko pytanie, czy jest tutaj co analizować. Jedyne, co wyciągnąłem z pierwszej połowy, to dobre ustawianie się w defensywie i i dobry doping <laughs> naszych kibiców, którzy, którzy naprawdę dali, dali dzisiaj czadu jak nigdy na Craven Cottage. Natomiast co, co tak najbardziej rzuciło mi się w oczy, mówiąc o całym meczu, to jest to, co męczy nas już od kilku lat, czyli poruszanie się bez piłki naszych zawodników. No ja się nie dziwię, że my nie stwarzamy sobie okazji i gdzieś pierwszy strzał na bramkę oddajemy w czterdziestej drugiej minucie i to nie wiem, czy jeszcze można nazwać strzałem, po prostu piłka się odbiła od De Ligta, czy, czy tam od jakiegoś innego z zawodników. Kiedy my tak w zasadzie, gdy rozgrywamy piłkę, chowamy się za przeciwnikami i to jest troszkę coś, co, co pewnie wielu kibiców widzi i, i powtarza się to od, od kilku lat, tak jak, tak jak mówię. No natomiast fatalnie to wygląda. Nasza, nasza gra bez piłki jest podobna do zawodników Ligi Okręgowej. <laughs> Oczywiście troszkę tutaj przesadzam, ale, ale wyglądało to fatalnie i, i też troszkę smutne, że najlepiej wyglądaliśmy, jeśli chodzi o rozgrywanie akcji wtedy w końcówce spotkania, kiedy Amad strzelił gola, który został finalnie anulowany. Wtedy z jakimś takim największym luzem graliśmy. No, także szkoda, że dwie minuty z dziewięćdziesięciu sześciu tak naprawdę wyglądały, wyglądały nieźle. No i ten brak kreatywności to jest coś, co, co nas zabija i mimo dobrej postawy w defensywie, to ta nasza impotencja w ofensywie jest po prostu czymś, co, co załamuje.
Tak, załamuje. Wszystko mnie załamuje. Jak patrzę na ten zespół, to dużo rzeczy mnie załamuje w sumie. No na szczęście przepychamy kolanem to zwycięstwo. Olek, chciałbym, żebyś coś powiedział
Co tu można dodać?
na temat meczu.
Trzech stoperów i niech będzie Andrzej Onana za to, że nic nie zepsuł, to na plus. Akurat dzisiaj stoperzy bez wylewu. Lisandro gdzieś złapał tą pewność siebie i próbuje. Ta dzisiejsza bramka troszkę szczęśliwa, ale najważniejsze, że wpadło i mamy te trzy punkty. Oprócz tego to po staremu pod tym względem, że właśnie ze względu na brak, brak tych błędów w tyłach jest to przykład tego, że gdzieś, gdzieś tam się poprawiamy, potwierdzają to też statystyki. No ale jeżeli chodzi o to, co z przodu zarysował sytuację Patryk, totalnie nie mamy pomysłu, jak grać tą piłką. Utrzymujemy się z nią, ale nic z tego nie wynika, nie umiemy się ustawić. Ten system z wahadłami, kiedy gramy takimi piłkarzami jak Mazraoui i Dalot, nie działa. No męczy, męczy to oczy, ale wiadomo, oby, obyśmy częściej niż rzadziej widzieli mecze do zapomnienia, w których zyskujemy trzy punkty i możemy je sobie zabrać. Tak największe pretensje w całym spotkaniu to mam do tego Hojlunda, nie? Bo Faktycznie problemy takie elementarne, czy to z przyjęciem, gdy już nawet ma piłkę, no to nie umie się odwrócić z nią, gdy rywal na niego naciska. Gdzieś problem też z cofnięciem się i rozegraniem piłki, z wygrywaniem fizycznych pojedynków, z ustawianiem się, dochodzeniem do sytuacji. Zasadniczo można powiedzieć, że ze wszystkim w jego przypadku. No ale tak negatywnie to na pewno wydaje mi się, że tylko on aż tak rzucił mi się w oczy, bo jak mówię, cały ten zespół, jak chodzi o defensywę, funkcjonował ok, a jak chodzi o przód, to nie funkcjonuje. Kolejny raz, już w sumie, tak jak Patryk wspomniał, trwa to nie od dzisiaj, nie od wczoraj. Niezależnie czy to od piłkarzy, nawet od trenerów, chyba trzeba mówić o klątwie tak zasadniczo.
No, jest to możliwe.
O pechu, jak Erik ten Hag. To, to jest pech. Po prostu.
Tak, tak. A, y, jeszcze z informacji ważnych to musimy odnotować, że oficjalne jest wypożyczenie Anthony'ego, które się zmaterializowało właśnie.
O.
Tego nie było jeszcze. Mm, Antony oficjalnie w Betisie, tak.
Oby tam popykał w tym Betisie. Fajnie w piłkę.
Ktoś tam mówi różnie. No, zaczęło się od tego, że mają nam płacić niecałe trzydzieści, potem po, poniżej pięćdziesięciu, a nawet czytałem przedwczoraj, że osiemdziesiąt cztery procent pensji, ale w to nie wierzę.
To Fabrizio podał, że osiemdziesiąt cztery, więc chyba jednak trzeba uwierzyć.
I tak mu nie wierzę.
Nie wierzysz? No, no dobra.
<laughs> Nie, nie, no wie, nie, no jeżeli pa, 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 Fabrizio.
Ja chyba wcześniej, wcześniej chyba pisał, że nie tyle. Chyba się też zagubił.
No tak, to właśnie zaczęło się od trzydziestu, potem było pięćdziesiąt, on te wszystkie informacje podał, no ale teraz jak już jest Tapricio, no Patricio.
Czyli klasyczny Tapricio. Ej, ej, ej.
<laughs> Jeżeli, jeżeli jest osiemdziesiąt cztery, no to spoko, to, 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 to faktycznie ma sens, nie? I tyle ja mam do powiedzenia na temat dzisiejszego meczu.
Ja mam coś więcej. Yy,
Højlund jest daremny i jeszcze podkreślmy to jeszcze raz, kolejny. Naprawdę nie chcę, nie chcę już się nad nim spuszczać.
tak.
Słucham.
Ja bym tutaj yy, wspomniał o tym, że nie tracimy ze stałego fragmentu gry w tym spotkaniu i myślę, że tutaj yy, możemy podziękować za to Tobiemu Collierowi, który, który wybił yy, piłkę. No, no chyba, chyba nie dało się yy, wybić jej lepiej, nie dało się być ustawionym lepiej, w trak- yy, kiedy, kiedy był bity ten rzut rożny przez zawodników Fulham. Idealnie z linii Tobi wybił piłkę i, i też uratował nam te trzy punkty. No i ogólnie chyba dobre wejście naszego młodego zawodnika. dwadzieścia minut spędził na boisku, pomógł w tej obronie Częstochowy, wybijając piłkę, dobrze, dobrze się w defensywie ustawiając, walcząc o nią. Godnie zastąpił naszego Urugwajczyka Manuela Ugarte. No natomiast panowie, ja bym chciał też zwrócić uwagę na to, bo narzekamy na Højlunda, narzekamy na Højlunda, ale to miał być transfer za potencjał, tak? Te pieniądze miały być za potencjał, a Højlund nam się cofnął w rozwoju. Jak to jest, <laughs> że, że on się cofnął w rozwoju, kiedy tak naprawdę taktyka, jaką teraz gramy, powinna mu jeszcze bardziej sprzyjać niż sprzyjała mu ta y, taktyka Erika ten Haga, bo on jest raczej właśnie takim napastnikiem bazującym na szybkości, bo wiemy, że, że jednak, y, mimo że rzadko to pokazuje, to jest szybkim zawodnikiem.
Mm.
Ale po prostu nie wiem, czy to ustawianie się w ataku mu tak bardzo przeszkadza, że on po prostu nie daje opcji żadnej do rozegrania, czy o co chodzi. No w tamtym sezonie piętnaście chyba bramek we wszystkich rozgrywkach, a tutaj na razie no, no siedem bramek, z czego pięć w Lidze Europy na jakichś ogórków, z całym szacunkiem do, do tych drużyn, i, i dwie w, w lidze, czyli tyle ile Lisandro i Janek Bednarek. I to nie razem wzięci, po prostu oni mają po dwie.
Tak. Tak, tak.
<laughs> Także no, fatalna, fatalny jest Duńczyk w tym sezonie.
Tak to jest z potencjałem, wiesz, płacisz za potencjał, ale może on się nie zmaterializować po prostu, nie? Potencjał jest, może być... Filozoficznie będziemy teraz odpowiadać na to pytanie. No, potencjał jest potencjałem. Okazuje się, że może nie, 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 za, nie zaskoczyć jeszcze nic, nie? No jeszcze nie, nie przekreślajmy go całkiem tak zupełnie poważnie, ale jest fatalnie. Piłki dostaje. Faktycznie w zeszły sezon był lepszy, bardziej obfity w gole. Ten sezon jest gorszy od poprzedniego w ogóle całościowo jako drużyna. Myślałem, że to jest niemożliwe, ale jednak. No ale faktycznie nie, nie jest najlepiej. Nie wiem co.
Dodałbym Patryku tutaj, broniąc trochę Hojlunda, o tyle, że jednak niewielu na razie piłkarzom ten system pasuje i niewielu jakoś. Właściwie kwestia tego, kto prezentuje się dobrze, jest dość losowa i to jest pojedyncza, prawda? Na pewno Ugarte się wybił ponad miarę po przyjściu swojego byłego trenera, o tym zresztą już rozmawialiśmy. Amad wyskoczył jeszcze za Ruda van Nistelrooya i to jest trochę kwestia tego, że <laughs> dziękujemy po prostu, że tre- ci trenerzy na niego patrzą i stawiają w przeciwieństwie do Ten Haga. Maguire ostatnio z błędem, ale całościowo też, też gdzieś tam dawał radę. Ostatnio lepszy okres ma faktycznie troszeczkę Martinez. I to by było na tyle, bo też kwestia liczba zawodników, którzy na tym systemie na dzień dzisiejszy coś tam mniej lub bardziej tracą, jest spora, ale przede wszystkim no jest to strasznie losowe i ciężko tu cokolwiek przewidywać, nie? Musimy się uzbroić.
I Bruno chyba na dziesiątce w sumie, nie? Jak gra, to, to też zyskał troszkę za Rubena.
No, a, te, te, a też już Uruda, nie?
W tym sezonie.
Wyglądał lepiej. Też jakiś tam większy luz mu został dany.
Tak, tak.
Generalnie nie jest kolorowo, jest po staremu, ale panowie, rozmawialiśmy na ostatnim odcinku Garnacho, kocham te plotki o tym, że może przyjść do nas Nkunku w jakiejś wymianie za niego.
No i
Jestem fanem tych plotek, naprawdę. Jak to się stanie, to, nie, to zrobimy najostrzejszy podcast w historii.
To jest...
I pod tym względem
Tak.
Tak.
chciałbym, żeby do tego doszło, bo to odepniemy wywrotki jak nigdy.
To jest take na miarę... To jest take na miarę João Felixa, tak?
Tak, obetnę.
I, wy, i wymiany tam, i dopłaty jeszcze za niego.
Tak. No tylko, że ten, ten João Felix i dopłata to były takie nasze żarty i śmieszki, nie tylko nasze, a Nkunku tutaj pojawił się w jakichś poważnych <laughs> rozmowach, jeżeli w ogóle można powiedzieć o Nkunku i poważne rozmowy, nie?
Tak.
A jeszcze nawiążę do tego, co mówicie, że tam Komu się sprawdził ten, komu się wczytał bardziej ten system, a komu nie, no to jeszcze faktycznie myślę, że, że Licha jakoś na tym zaczyna korzystać. W sensie, no, złapał formę. To są na razie dwa spotkania, tak, ale
Złapał, złapał.
Wraca, bo na
No w
ale
początku totalnie
zasadzie...
wraca, tak.
wyglądał źle w tym ustawieniu.
Bardzo źle wyglądał, tak.
Rzeczywiście z kronikarskiego, tak, z kronikarskiego obowiązku tutaj my, niech będzie Macieju, faktycznie pochwaliliśmy go dzisiaj od, o, i od tego momentu będzie robił to tylko Patryk.
Ale no zaczął grać lepiej. Fakt.
Patryku, będziesz miał swój kącik
Tak jest.
Prze-, przepraszam bardzo.
z Lisandro Martinezem.
Prze- Po prostu staram się, moi drodzy, być obiektywny, tak? No, od meczu z
No i, no i chwała ci za to.
No.
Liverpoolem wygląda li- Licza lepiej na pewno.
A my hejterzy nie, tak, tak,
Chwała ci
Tak, a wy
tak, a my
za to, Patryku.
hejterzy tam
hejterzy.
Twoja obiektywność dorobiła ci, dorobiła właśnie dedykowanego e, takiego epizodu na podcastach.
siedźcie cicho. Moja, moja obiektywność dorobiła mnie tego, że, że zostałem...
Będziesz miał własną serię.
E...
Listy do moich idoli. <laughs>
<laughs> Moja obiektywność dorobiła mnie tego, że zostałem e, niedawno określony chorągiewką, bo popierałem Ten Haga, a później go nie popierałem. Także to jest, to jest
No jak można nie przestać popierać trenera?
Jak można zmienić zdanie w życiu?
cena, to jest cena obiektywności.
Niesłychane.
No właśnie.
Ale powiem wam coś, co poprawi nam humor.
No.
Ostatnie pięć spotkań, cztery wygrane, jedna porażka. O?
No.
Brawo.
Z Brighton niefajna ta porażka jednak, ale no, tak.
Zaskoczeni? A.
Nie spodziewałem się takich statystyk.
Ale przynajmniej mecz z Brighton dał nam nowy telewizor w szatni.
Z kim jest czwarte zwycięstwo oprócz Southampton, Fulham i Rangersów?
O.
Liczysz Arsenal?
Arsenal, tak, tak, liczę Arsenal.
Okej, okej.
Mhm.
No cóż, widzicie, no.
No bo jednak chyba to trzeba zaliczyć jako zwycięstwo, nie? No, karne jak karne, ale...
No tak, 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 no.
Pewnie. Każdy mecz do zapomnienia, ale idziemy do przodu. Szkoda, że nadal jesteśmy chyba na dwunastym miejscu w tabeli, tak?
Tak jest. Tak, dzisiaj awansowaliśmy na to dwunaste miejsce.
A, okej, okej,
To tak.
Tak, byliśmy trzynaści.
przepraszam. Super. No to
Tak.
No, Olku, także...
małymi krokami do przodu.
Ważne, żebyśmy się w czwartek utrzymali na czwartej pozycji w
<laughs> Musimy jakieś podanie wysłać o wymianę miejsc w tabeli między Ligą Europy a, a po prostu Ligą Angielską.
Lidze Europy.
Żebyśmy w Premier League byli czwarci, a tam dwunaści.
Ja nie wiem, jak się... Nie, no tam też jest spoko. Jakby możemy zostać czwarci. Ciekaw jestem, jak w ogóle się sprawował nasz zespół w, na rumuńskim gruncie. O to poproszę Tomasza, żeby nam skomentował pod tym filmikiem, jakie są statystyki, bo jesteśmy zbyt leniwi, żeby sprawdzić sami. Mam nadzieję, że wygramy i że Hojlund zamknie nam gęby po prostu w czwartek. Naprawdę tego sobie życzę.
Pan Tomasz z tylniego siedzenia nam wrzuci trochę merytoryki w komentarzu.
Tak jest. Dobra, panowie.
Aha, i z tym P S R by trzeba było wyjaśnić też, bo y, tam troszkę się zaplątaliśmy w tamtym odcinku.
No może się zaplątaliśmy, ale fakt jest taki, że przy sprzedaży Garnacho dostaniemy, te fundusze będą większe niż, niż jakbyśmy sprzedali Casemiro za te same pieniądze
Tak, tak.
Tak, i fakt robi tego właśnie, że on, no może nie jest wychowankiem, bo go sprowadziliśmy, ale w świetle tych przepisów jest uznawany jako wychowanek z racji, że się szkolił w określonych latach.
podobno. Także... Ale on się załapuje jako wychowanek, nie? Tak.
U nas robi nam duże plecy, jeżeli go sprzedamy.
To nawet chyba nie chodzi o wychowanka, tylko po prostu homegrown, nie? Że zawodnik, który jest wychowany w Anglii.
No to, to no homegrown to jako wywołan- wychowanek jest, no.
W Anglii, tak. No i to po prostu chodzi o czysty profit z transferu, że nic nie trzeba odprowadzać.
Tak jest.
Także to mamy chyba wyjaśnione.
Dobra. Tak, mamy wyjaśnione yy, i tyle. Panowie, ten, ja Cóż, kocham Manchester United, jeszcze chciałem tylko powiedzieć i dziękuję wam bardzo za ten odcinek i życzę sobie, żebyśmy nagrywali odcinki zawsze po wygranych spotkaniach od dzisiaj.
Piękne.
Dobranoc.
Dobranoc, dziękujemy, albo dzień dobry, zależy kiedy to słuchacie. Cóż, faktycznie oby zapominać tylko te wygrane mecze, ale już bez żartów ta drużyna musi się kiedyś zacząć rozwijać. Piłkarze też oczywiście, szczególnie jak Rasmus Højlund, muszą, muszą dawać z siebie więcej. Naprawdę jestem fanem, wielkim fanem i miłośnikiem pomysłu sprowadzenia tu Nkunku. Chcę po prostu posłuchać tego podcastu, gdy omawiamy ten ruch i, i, i szczerze liczę, liczę na to, że to się stanie i będziemy mogli te, te wrotki odpalić.
Jezus.
Dziękuję, do usłyszenia, trzymajcie się.
Ja również dziękuję. Ja już nie będę powtarzał formułki, po prostu zapraszamy na social media, wszystkie linki są w opisie i apeluję do Ineosu, że nam wahadłowych na obie strony trzeba na wczoraj, a niech już też nawiązują jakieś kontakty ze Sportingiem, żeby sprowadzić tu Gyökeresa, a jak nie, to po prostu weźmy tego Nkunku, <laughs> bo to jest chyba marzenie Olka.
Nkunku, Nkunku.
Także widzimy się najprawdopodobniej, słyszymy się po meczu ze Steauą Bukareszt i miejmy nadzieję, że wygramy.
No stary.
Cześć. <laughs>